Hej, dziś zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze lipca. Udało mi się przeczytać kilka książek z T B R-u na wakacje, więc mam nadzieję, że cały ten T B R y, uda mi się przeczytać. W lipcu przeczytałam dziewiętnaście książek, byłoby ich więcej, ale pierwsze półtorej tygodnia y, byłam w Dubaju. Na moich lifestyle'owych social media Madlena macie wszystkie vlogi, story na Instagramie, zdjęcia, to wszystko jest w tych lifestyle'owych, y, moich social media, a tutaj tylko content książkowy, y, więc z tego powodu, że tam byłam, to wtedy nie czytałam, więc ten wynik nie jest dla mnie jakiś taki super, ale potem się wzięłam i chciałam nadrabiać właśnie, y, te książki i tam było praktycznie czytane jedna książka dziennie. Pierwsza pozycja to Gorączka Złota, jak upada Wenezuela. Jest to reportaż na temat tego, co się działo w Wenezueli. Wenezuela właściwie jest krajem, który praktycznie upadł z powodu um, takiego, a nie innego rządu, z powodu działań y, rządu, y, więc y, tam jest bardzo duża inflacja, była bardzo duża inflacja, bardzo dużo osób w ogóle uciekło z Wenezueli, tam jest korupcja, tam wojsko wkroczyło, ym, więc ta książka wszystko to pokazuje, bardzo mi się ta pozycja podobała, natomiast z drugiej strony uważam, że jest też troszkę napisana w taki chaotyczny sposób, jest bardzo... Um, wiele rzeczy się powtarza, autor trochę tak przeskakuje, więc trzeba się skupić, kiedy czyta się tę książkę, natomiast sam temat jest bardzo ciekawy, więc to sprawia, że czyta się tę książkę tak naprawdę z takim zapartym tchem. Kolejna pozycja to Prawda czy wyzwanie od Nataszy Preston. Jest to taki thriller młodzieżowy. Troszkę spodziewałam się czegoś innego i otrzymałam też coś innego, więc nie nastawiałam się konkretnie na to, co otrzymałam. Uważam, że jest to bardzo dobra pozycja dla młodzieży, coś takiego innego. Nie jest to taka sztampowa młodzieżówka, tylko właśnie jest to połączenie tego thrilleru, tego kryminału, więc jest tutaj naprawdę kilka takich zaskakujących plot twistów, natomiast większość gdzieś tam można się domyślić, w którą stronę to idzie, natomiast pozycja i tak uważam, że bardzo dobra. Następna pozycja to Priest i ja już wypowiadałam się na TikToku o tej książce, ponieważ przeczytałam zarówno pierwszy tom, jak i drugi i dopiero po przeczytaniu tego pierwszego tomu zrozumiałam, czemu ludzie potrafią się oburzać, ponieważ w pierwszym tomie rzeczywiście jest bardzo dużo takich powiązań z Kościołem, jest bardzo dużo takich modlitw, na przykład w czasie zbliżeń, albo gdzieś tam używanie tych, powiedzmy, świętych rzeczy w zbliżeniach. Więc rzeczywiście tutaj mogą być osoby trochę takie, mm, takie bardzo katolickie, mogą odczuwać taki dyskomfort podczas czytania tej książki. Natomiast ja nie odczułam tego, tak? Ja uważam, że jest to bardzo dobra pozycja pod tym względem, że jest to przede wszystkim pozycja zupełnie inna. Nie jest to taki zwyczajny, nudny erotyk. Mamy tutaj też kilka poważniejszych tematów właśnie na temat tego, co dzieje się w kościele, tego wykorzystywania i tak dalej, więc to też fajnie, że zostało poruszone, chociaż uważam, że zostało to poruszone w bardzo taki delikatny sposób, więc tak naprawdę całość skupia się głównie na tym wątku miłosnym, romantycznym. Natomiast y, mi się ta pozycja podobała właśnie chyba dlatego, że była taka kontrowersyjna, taka inna. Więc wiecie, nikt nie zmusza do czytania i jeśli czujecie, że to nie będzie książka dla Was, no to w ogóle nie czytajcie. Natomiast tak jak już wspominałam, ja po prostu podeszłam do niej jak do takiej fikcji literackiej i mi się podobała, bo była taka nietypowa. Następna książka to Dubaj krwią zbudowany. Jest tutaj bardzo wiele rzeczy, które mnie zaskoczyło. Przede wszystkim to, do czego ci ludzie muszą się dopuścić, żeby w ogóle przyjechać do Dubaju do pracy. To jest coś, co mnie przede wszystkim zaskoczyło. Większość pracowników jednak pochodzi z Indii i to widać, będąc w Dubaju, i jest straszne, do czego oni w tych Indiach muszą się dopuścić, żeby zdobyć pieniądze, żeby wyjechać do Dubaju do pracy. Więc przede wszystkim tutaj już się zaczyna ten problem. Ten problem nie zaczyna się w samym Dubaju jakiegoś wykorzystywania czy nieludzkiej pracy, a właśnie już w tych Indiach. I to jest coś po prostu, mm, czego nie byłam świadoma. Więc to jest y, y, bardzo ciężka książka pod tym względem, że rzeczywiście jest tutaj tak wiele szokujących rzeczy y, i nawet jeśli gdzieś tam człowiek zdaje sobie sprawę z tego, y, jak działa Dubaj, jak działa y, ten system taki klasowy, bo mimo wszystko w Dubaju to jest, y, że gdzieś tam człowiek z Europy ma lepiej płatną pracę y, niż ten sam, ta sama praca wykonywana przez człowieka z Indii. Y, Więc to wszystko jest w Dubaju, ja byłam tego świadoma, natomiast gdzieś tam nie byłam świadoma tego, co, co dzieje się w Indiach, żeby dojść do, do tego etapu pracy w Dubaju. Następna książka to Time Out i jest to taka dość nietypowa książka o L G B T, ponieważ mamy tutaj bardzo popularnego chłopaka, yy, który jest tak naprawdę wręcz wielbiony przez całe miasto i on ogłasza, że jest gejem i całe miasto się od niego odwraca. Więc tak naprawdę mamy tutaj popularnego chłopaka, który dokonuje swojego coming outu. Zazwyczaj jednak mam wrażenie, że było to bardziej skupienie na takich szarych myszkach, takich osobach, które gdzieś tam się nie wyróżniały, a tutaj właśnie jest e, popularna osoba, która e, tak naprawdę jej życie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni, więc to mi się w tej pozycji bardzo podobało. Natomiast sama książka była taka okej. Ja się czułam odrobinkę za stara. Następna książka to Sinner, e, czyli drugi tom Priesta i mi się ta książka nie podobała już tak mocno jak Priest. Priest był kontrowersyjny, podobało mi się to, właśnie to mi się podobało, że było takie szokujące, że ja właściwie nie wiedziałam, co w tej książce będzie dalej. Tutaj y, jest to raczej taki dość zwyczajny erotyk. Oczywiście jest tutaj ten wątek kościoła, natomiast mamy tutaj y, dziewczynę, która aspiruje do bycia zakonnicą, więc nawet ona nie jest zakonnicą, y, więc gdzieś tam jest to taki wątek tego kościoła tak naprawdę bardzo delikatnie wprowadzony i to wszystko sprawia, że ta książka trochę się tak nie wyróżnia niczym wśród książek ze swojego gatunku. Następna pozycja to Zapomniany takt. Wciąż nie wiem, co o tej książce myśleć, bo na pewno nie spodziewałam się tego, w jaką stronę to pójdzie. Jest to naprawdę bardzo fajna pozycja. Tutaj taki motyw jak Grumpy Sunshine. Mamy bardzo fajny motyw muzyki i przede wszystkim Jest to tak pięknie napisana książka. Książka ma bardzo wiele wzruszających momentów. Samo zakończenie też tak chwyta za serce i jest naprawdę szokujące, więc jest to książka, którą naprawdę polecam, bardzo mi się podobała i nie spodziewałam się, że coś takiego otrzymam. Następnie książka dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda i ja się długo zbierałam do tej książki i ta pozycja była tak ciężka. Bardzo polecam, natomiast nie jest to książka dla wszystkich. I ja już o tym mówiłam na story i odzywały się do mnie osoby, które mówiły, że na przykład nie potrafią przebrnąć przez tą książkę, bo jest tak ciężka. Tutaj pokazuje ta książka historię tego, co działo się z rdzennymi mieszkańcami Kanady. To, co tam się działo, tam jest rozdział trzeci, który opisuje właśnie to, co działo się w tych szkołach, bo oni wyszli z założenia, że yy, najlepszym sposobem, żeby pozbyć się tych rdzennych mieszkańców, jest po prostu odciągnąć dzieci yy, od rodziców i wysłać ich do szkoły z internatem, żeby w ogóle nie miały dostępu do kultury, do yy, języka, więc tak naprawdę ich właśnie przekształcić w takie osoby, które chcieli mieć. Natomiast no nie wyszło to. Trafili do szkół, które były prowadzone przez siostry zakonne, przez księży. I znów kolejna książka, która pokazuje mi, jak bardzo tracę szacunek do instytucji Kościoła. Po prostu tyle się słyszy o tym, że siostry zakonne, księża potrafią wykorzystywać w takich szkołach, potrafią torturować wręcz dzieciaki. Ten rozdział trzeci skupia się na tych szkołach i tam są opisy wręcz tortur na dzieciach. Tam są naprawdę tortury jak w średniowieczu. Nie jest to zdecydowanie książka dla wszystkich, natomiast jest bardzo szokująca, bardzo otwierająca oczy i bardzo sprawiająca, że się nienawidzi instytucji Kościoła mimo wszystko. Następna pozycja to Spadochrony, młodzieżowa książka, która chwyciła mnie za serducho. Mamy tutaj temat rasizmu, ale nie względem czarnoskórych, a względem Azjatów. Mamy tutaj temat tego, że bogaci Azjaci przyjeżdżają na studia na przykład uczyć się do Stanów Zjednoczonych. I gdzieś tam jest to takie zetknięcie, że oni są bogaci, gdzieś tam ci Amerykanie może są trochę biedniejsi, ale jednak nie przeszkadza im to, żeby dyskryminować tych Azjatów. Gdzieś tam jest tutaj to pokazanie, że co dają pieniądze, dają władzę, więc, więc fajnie jest to ukazane. Książka dobra, świetna, genialna. Chwyciła mnie za serducho. Mamy tutaj kilka poważniejszych tematów, nie tylko ten rasizm i tak dalej, to takie pokazanie, że masz pieniądze, masz władzę. Natomiast y, są też inne rzeczy, o których nie chcę tutaj wspominać, bo wolę, żeby to było zaskoczenie. Natomiast książka genialna. Następna pozycja to niedawna premiera, czyli Mchy i paprocie będą naszym grobem. I ja tyle się nasłuchałam pozytywnych recenzji, że książka szokuje, że jest straszna, że wręcz to horror dla młodzieży. I ja się strasznie nastawiłam na horror dla młodzieży. Ja byłam przekonana, że się będę bać podczas czytania tej książki. Natomiast dla mnie była to pozycja raczej w kierunku kryminału młodzieżowego niż horroru. Nawet, nawet nie był to thriller, bardziej właśnie kryminał. I z tego powodu ja się troszkę rozczarowałam, bo gdzieś tam nastawiałam się trochę na ten horror, na te duchy i tak dalej. To było, ale nie w taki sposób, w jaki myślałam, że będzie. Następna pozycja to Iskry jak gwiazdy. Jest to książka o wojnie w Afganistanie, natomiast napisana trochę tak z perspektywy dziecka, że gdzieś tam to dziecko zostaje uratowane i musi odnaleźć się w nowym świecie i, i gdzieś tam jest ta próba wysłania tego dziecka z tego kraju, żeby uciekło przed wojną. Bardzo dobra pozycja. Szybko się czyta, ale też myślę, że, że nie dla wszystkich. Następna pozycja to Napar z magii i trucizny. Fantastyka, taka azjatycka fantastyka z klimatem takiej rywalizacji, herbaty. Bardzo dobra pozycja, aczkolwiek nie będę ukrywać, że ja bardzo długo ją czytałam. Nie mogłam um, przebrnąć przez tą pozycję, dlatego że ja się, ja się nie wciągnęłam. Książka była fajna i naprawdę mi się podobała, ale ja nie potrafiłam się w nią wciągnąć i to sprawiło, że nawet nie chciało mi się czytać jej dalej. I nie wiem, dlaczego takie coś było, bo ogólnie pozycja była ciekawa i naprawdę tam potem, jak już się wszystko zaczęło dziać, to, to ja byłam ciekawa, co będzie dalej, ale nie wiem, czy to sposób, w jaki została ta książka napisana, czy to, że było tutaj bardzo dużo jednak chińskich słów, yy, sprawiło, że, że mnie tak do niej nie ciągnęło, żeby ją po prostu czytać dalej. Mnie czasami jestem morzem łez i ja myślałam, że będzie to bardzo taki wyciskacz łez po tytule. Myślałam, że będę ryczeć, natomiast nie ma tutaj nic wzruszającego dla mnie. Pozycja okej, młodzieżówka taka do przeczytania, ale nie była niczym wyjątkowym. Ja dużo bardziej polecałabym Wam na przykład Spadochrony niż tę pozycję, więc ta była raczej taka okej, do przeczytania, ale też nie było to nic wybitnego. I następnie przeczytałam Flirtation or Face Off, czyli drugi tom tej serii romcom z hokejem w tle. Pierwszy tom to było Desire or Defense. Natomiast to nie jest taka seria, że rzeczywiście trzeba czytać yy, po kolei, bo tutaj mamy innych bohaterów. Bardzo taki przyjemny romans do przeczytania, ale jednocześnie też do zapomnienia, tak szczerze, yy, bo, bo to było takie lekkie, do przeczytania w popołudnie, takie o, ale to nie będzie też taka pozycja, którą będę gdzieś tam polecać za kilka miesięcy yy, i w ogóle, bo, bo takie pozycje, takie romanse to są dla mnie właśnie takie do przeczytania na raz i, i nic więcej. Natomiast tego samego nie mogę powiedzieć o kolejnej pozycji, czyli All In Serce ze szkła. Pierwszy tom był tak smutny, że ja, ja byłam w depresji, kiedy czytałam tę książkę. Ta pozycja była tak chwytająca za serducho i mimo wszystko wiedzieliśmy, jak to się skończy. Od samego początku domyślaliśmy się, jak to się potoczy, ale i tak, jak to się wszystko tak potoczyło, to nasze serduszko zostało złamane, więc to jest pozycja, którą bardzo polecam. To jest New Adult. To jest taki New Adult, które uwielbiam. To mi po prostu przypomniało wszystkie te stare New Adult, które tak bardzo uwielbiałam. Te rollercoastery emocjonalne.
Te niszczące nas zakończenia. To jest właśnie jedna z tych pozycji. Następna pozycja to drugi tom tej fantastyki Jad z mroku i słodyczy i muszę Wam powiedzieć, że pierwszy tom dużo bardziej mi się podobał. W pierwszym tomie mieliśmy tę konkurencję, tę rywalizację, um, a tutaj, tutaj mamy już taki, taki typowy bunt, yy, wojnę, natomiast yy, nie podobało mi się to tak bardzo jak ten pierwszy tom. Następnie przeczytałam drugi tom, Wszystkie Twoje winy, i tak jak pierwszy tom mi się podobał i byłam zaskoczona tym, że mi się podoba, tam był fajny klimacik, naprawdę książka napisana bardzo dobrze, tak ten drugi tom, Jezu, ja się naprawdę nudziłam podczas czytania tej książki. Ja przez pierwszą połowę tej książki nie mogłam przebrnąć, bo ja tak się nudziłam podczas czytania tej pozycji, że że właściwie byłam w szoku, jaka jest różnica między pierwszym a drugim tomem. Oczywiście tam pod koniec już się zaczęło coś dziać, natomiast no nie zmienia to faktu, że dla mnie była to pozycja bardzo okej. Wręcz takie nawet rozczarowanie względem tego, co, co było w pierwszym tomie. Kolejna pozycja to Czarne Serce, czyli taki erotyk, natomiast piracki erotyk. To jest coś, co jest nietypowego, właśnie ten motyw piratów. Natomiast tak poza tym książka nie wywołała we mnie jakichś takich super emocji, nie zapamiętam jej na długo. Była to książka taka do przeczytania w kilka godzin, o, bo leżała na mojej półce, no to w końcu po nią sięgnę, w końcu przeczytam. Natomiast no nie była to pozycja, którą zapamiętam, którą będę jakoś mocno polecać. Ostatnia książka, którą przeczytałam, to Angel Wings i ta pozycja znów była ok. Ja, jeśli chodzi o młodzieżówki, to jest mało młodzieżówek, które obecnie potrafi mnie zaskoczyć. I ja jeszcze jakieś pojedyncze się zdarzają, natomiast większość jest właśnie ok. I ta jest jedną z takich pozycji, która jest ok. Ona ma tutaj piętnaście plus wiek, więc dla takich osób jak najbardziej myślę, że im bardziej się spodoba. Dla mnie była ok. Przyjemnie się czytało, szybko się czytało, ja ją przeczytałam też w kilka godzin, natomiast no... No nic więcej. Klimacik świąt, bardzo fajny. To by było na tyle. Tych książek jest dziewiętnaście, wiem, że dla niektórych super wynik, ja wiem, że mógłby być lepszy, natomiast y, też i tak mimo wszystko cieszę się, że y, dużo książek takich ponadrabiałam, które chciałam przeczytać od dawna. Y, ja już zaczęłam kilka czytać książek, więc w sierpniu mam nadzieję, że ten wynik będzie dużo lepszy y, i, i gdzieś tam ponadrabiam te wszystkie książki, które, które gdzieś tam zalegają na mojej półce od bardzo, bardzo dawna. Dajcie znać w komentarzach na dole, ile wy książek przeczytaliście w lipcu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!